Dzień dobry, cześć, siema, elo, witam, ahoj, serwus, czołem, piona, strzałeczka, kopelat, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj już skończyliśmy wszystkie te poziomy. O, właśnie sobie uświadomiłem, że w tym, co ostatnio byliśmy, zapomniałem tabliczki przeczytać. Trzeba ją przeczytać. Sometimes you will bump into invisible walls at the edges of the painting worlds. If you hit a wall while flying, you will bounce back. To teraz idziemy do tego poziomu, gdzie jest gwiazdka i trzy, ale do tego lewego. Reacting to the star power, the door slowly opens. Mm, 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 mm. O, i tu jest tabliczka zaraz o. Mm, mm. Nie rozbijaj się o ścianę, tylko to czytaj. Stop and press Z to crouch, then press A to do a high backward somersault. To perform a side somersault, run do a sharp U-turn and jump. You can catch lots of air with both jumps. I tu wskacz, trzeba skoczyć do środkowego obrazka. O, to jest Course cztery, Cool Cool Mountain. Slip Sliding Away. Czyli, o, tu jest taki ten. Snow Mountain Summit Watch for Slippery Conditions. Please enter a cottage first. O, trzeba tu wskoczyć. O, tu jest taki pingwin, którego niedługo będziemy musieli podzbierać. On robi tak jakbyście, no tak jakby auto włączyli i wyłączyli. Takie dźwięki on robi. O, i wskakujemy do tego komina takiego. O, kolejny znak do przeczytania. No, czytaj, a nie go bijesz. Co za... Widzicie, jak to z nim jest. Welcome to the snow slide. Hop on. To speed up press forward on the control stick. To slow down pull back. O, i tu już musicie uważać, bo tu nie ma żadnych zabezpieczeń. O. Trzeba elegancko zjechać, ale jest skrót na szczęście. Co ty tak skaczesz, jakbyś miał zaraz spaść? O, skrót pokazują pieniążki. Mm-hmm.
O i wystarczy wyjść i... I wyskakuje ten, gwiazdka. O, prawie spadł. Here we go! Slip, sliding away. Dobra. Oto następne to Lil Penguin Lost. I Lil to pewnie ten... O. Lil to raperzy są tacy. O. To teraz bierzemy tego małego pingwina, co robi jak auto. Włączane i wyłączane. O, jeszcze jak się go weźmie, to robi... Mm, mm, mm. Trzeba zjechać teraz na dupie, ale nie przez komin, tylko tak. O, można tutaj taki myk na skróty zrobić. Mm, o, jak się skacze, to się szybciej porusza. Tyle ja wam mogę powiedzieć. Mm, mm. <laughs> O, nie lubię tej sekwencji z bałwanami, bo przejść nie potrafię. Zawsze dostanę przynajmniej raz w czerep. Mm, o, udało się bez tego, bez żadnych obrażeń. O. I co go gubisz? Zamiast trzymać pingwina, to ty się wdrapujesz tam, gdzie ja nie każę. O. O, jeszcze ja wam coś pokażę. O, dobrze w sumie nawet, że tu spadł ten pingwin teraz, bo tam jest jeszcze jeden, co jest bliżej tego dużego pingwina. O. Egat my baby, haveou sen my baby, schest he most precious baby in the whole wide world. The sals he has my beak. Just can't remember where I left her. Let's see, I stopped for herring and ice cubes, then I och I just don't know. O. Bo tu na dachu jest inny taki. Znaczy ten sam, ale... O. Tego nie możemy wziąć i dać. O, that's not my baby, she looks nothing like me. Her parents must be worried sick. I teraz bierzemy właściwego, którego tu położyłem. O, fond my precious precious baby, where have you been, Howcan I ever thank you Mariusz. Och i do have his star. Here take it my eternal gratitude. Mm-hmm. Here we go! Lil Penguin Lost zrobione. O.
Big Penguin Race. To teraz znowu wskakujemy w ten komin. O. I teraz będzie ten pingwin, pewnie to jest rodzic tego drugiego, co się zgubił. Chociaż ten drugi to jest dosyć blisko tamtego pingwina, ale to nie zmienia faktu, że się powinien zająć swoim dzieckiem, a nie. Hele Mariusz Buddy Howzit Goin, Step right up, oh look like a fast sledding kind of goal. Iknow spet when i se it, les sire im, the world champion sledder louknow, whad dya sal. Hof about a race, ready go, trzeba go kliknąć. I on oszukuje trochę, bo jako pierwszy może wystartować. O. Dobra, to jedziemy i pojedziemy znowu skrótem. O. Ale go zrobiłem. Ha, ha, ha. Może na wszelki wypadek przekroczę metę, bo to jakiś skrypt tam może być, czy coś. Dobra, nie zawracaj pół godziny, tylko gadaj. Wchoa Mariusz pal row aren't trying to hat areo, shortcuts aren't allowed. Now ik know that row know better, ore disqualified, next time play fair. A proszę ja, to co to jest za oszustwo? Ale mnie oszukali. Ja tam idę jeszcze raz. Się zastanówcie, co wy wyprawiacie. Ja tu gram legitnie, bez żadnych kodów, a oni takie rzeczy mi tu gadają. Oszukali mnie. To nie, to nie jest w ogóle zero sprawiedliwości w tej grze. Dobra, wskakuję jeszcze raz. Już z tobą gadałem, głupi frajerze. A teraz cię rozjadę. Ty oszukujesz, bo ty pierwszy startujesz, więc jazda na skróty to było fair, bo ja musiałem nadgonić. Patrzcie, jak szybko zasuwa. No nie możecie zobaczyć, a musicie się domyśleć. Oj, prawie wyleciałem przez niego, bo mnie popchnął. Mm-hmm. Dobra, teraz widzisz, równie dobrze szybciej mogłeś mi dać tą gwiazdkę, ty jeden, ja już nie powiem, skąpcu cholerny głupi. Row broken record, unbelievable. I kneft hat row the coolest, no row the proven hat row also the fastest. In cant award row a gold medal, but here taketh his star instead, row the earned it.
Dobra, masz jeszcze piąchą przez dupę. Here we go! No i mamy dwadzieścia już. O, aż H P dostałem niepotrzebnie. Frost Slide for osiem red coins. A, teraz będziemy zbierać cash. Dobra, to idziemy najpierw tu. O, i pozbieramy przy okazji stu pieniężność zrobimy, bo czemu by nie? Mhm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Teraz się nie chcę z tobą gonić. I tak oszukujesz i przegrywasz. Mm. Mm, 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 mm. No, ładnie zbieramy tyle pieniążków, ile się da. Na skróty nie polecam iść tym razem. Pozbierać te pieniążki, ale na skróty nie idziemy, bo... Oj, prawie spadł głupek. O, ale dużo pozbierałem teraz. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. O, mamy osiemdziesiąt pieniążków aż. Ale wy, żem wyzbierał. O, tu jest już kolejny na tym drzewku czerwony, to zbieramy oczywiście. O. Teraz idziemy zupełnie w prawo, jak jesteśmy na tym dole, ale trzeba uważać, trzeba Mariusza w porę wyhamować, bo on się ślizga na tym śniegu jak nienormalny. Bardzo bezpiecznie idziemy do tego czerwonego pieniążka. O, i tu mamy kolejny na takiej wysepce między dwoma mostkami. I idziemy znowu, o, na koniec tego mostka, bo tam jest teleport ukryty. O, nawet znak tam jest chyba. Przeczytałem czy nie przeczytałem? Trzeba przeczytać. Warning colt cort crewa sebelow. I teraz robimy tak, że skaczemy z tego mostka. O. Ale tak, żeby nie wypaść, bo tu jest najbardziej ukryty pieniążek. Jak go przegapimy, to będzie dopiero. O, i teraz możemy se zeskoczyć. O, idziemy w stronę tej ślizgawki, bo tam też jest jeszcze jeden pieniążek. Ale się odbił od ściany, co to miało znaczyć? Tylko weź nie spadnij mi, bo jak cię trzepnę przez pysk.
Trzeba jeszcze pieniążki pozbierać, więc zgniotę tego przeciwnika dupą. O, i tu będzie kolejny pieniążek. Tylko trzeba uważać, żeby właśnie nie spaść. Taki mostek, nie, to nie jest mostek, takie liny. O, i tu jest ukryty. O, jeszcze zostało się... Nie. Co za... Prawie spadł. Się ślizga jak nienormalny. Zaraz pięścią go w ten ekran walnę i tyle będzie. O, kolejny znak do przeczytania. Warning, colt, colt, crevase, below. No to, to ja to samo już wcześniej miałem do przeczytania. O, trzeba tam iść. O, i tutaj mamy tego. A, nie trafiłeś, głupi bałwanie. To zgnieciemy tego dupą kwiatolota. O, i będę miał akurat trzy pieniążki.
Here we go!
No, mamy już za stu pieniężność i teraz za czerwono pieniężność będzie jeszcze przy okazji. Wracamy z powrotem do teleporta. O. Ostrożnie, żeby się nie ześlizgnąć, bo on się tu ślizga jak głupek jakiś. O, można sobie jeszcze pozbierać pieniążki, choć już to wam nic nie da, bo życie w tej grze jest zbędne dodatkowe. O, musicie teraz tu fiknąć. O, możecie, o, jest tu jeszcze przycisk z niebieskimi pieniążkami. A, dwa tylko były. No. I tu mamy już gwiazdkę.
Here we go!
O, Frosty Slide for osiem coins załatwione. I jeszcze stupieniężność też. Snowman's Lost His Head. O, to też jest, ale to jest takie skomplikowane dosyć, bo już chciałem powiedzieć, że łatwe. No takie łatwe to to nie jest aż. O, mamy tu sekulkę normalnie. I net a god hat on my shoulders, do look of anybody in net of a god body, please il follow through if do.
Teraz musimy tak się ześlizgnąć. Oczywiście uważać, żeby nas ta kulka nie zabiła przy okazji. I nie możemy spaść. Jak spadniemy, to ta kulka sobie spadnie. O, ja już spadłem na przykład. I ona będzie szła byle jak. Raczej tak będzie przynajmniej. O, i minęła mnie. Widzicie? O. O no. Talk about out of body experiences. My body has melted away. Have you run into any headhunters lately? I could sure use a new body. Brr, my face might freeze like this. Trzeba zjechać idealnie tutaj i tak, żeby ta kulka za nami się potoczyła. Jeszcze bałwan nam jest z dupą usiadł dwa razy pod rząd. O, weź pozbieraj pieniądze, ty zachłanny Mariuszu, one cię leczą, tak jesteś pieniążkomanem. No pozbierał i tyle, ile zyskał, tyle stracił. Bardzo inteligentnie. Spróbujmy jeszcze raz. Musimy wyprzedzić tą kulkę, to jest dosyć ważne, bo ona potem się robi taka duża, że ciężko ją wyprzedzić. O. O, jak już jesteście tak na dole, to skręcamy mocno w lewo. O. I powinno teraz do tej kulki dolecieć. O. Doleciało. Perfect. What a great new body. Here, this is a present for you. It's sure to warm you up. No. O, w końcu.
Here we go!
Mamy dwadzieścia trzy gwiazdki. Wydaje mi się, że to by było na dzisiaj wszystko. Snowman's lost his hat. O. Możecie dawać łapki w dół. To jest wskazane. Takie gameplaye pewnie już niedługo będą, a teraz będzie chyba ciężki odcinek, bo pamiętam, że o tą jedną gwiazdkę to ja tyle walczyłem, że o cholera. To wszystko, do widzenia.